I wanna shout out to the world so they know my sweet baby loves me so. She got me going, yeah, she turns me on. She loves me, yeah, she loves me and blows my mind.
Nie biorę tego na siebie, ty podajesz.
She's my lover.
Pani Dominiko, Panie Jarosławie, dzisiaj jest Wasz szczególny, wyjątkowy dzień. Dziś wszystko dla Was się rozpoczyna.
Ja nie mam pojęcia, jak to się przypina.
Też nie mam pojęcia. No, w sensie i tutaj chyba, nie? Okej, dobra. Chyba jest git, nie?
Okej.
Jezu, jak ja nienawidzę sobie zdjęć robić. Ja dziś nie zasnę.
To z rodzicami, tak.
Hejka. Cześć, Danusia. Cześć. Idę do mojego ślubu męża na pierwszy ślub.
I was tempted, tempted by your smile. I was tempted, and for a little while I was certain that I will be the one to change you and you will be mine. You will be mine. I was tempted.
Tak, to idziemy na spacer. Na kogo trzeba czekać?
Cześć, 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 cześć.
Ale faktycznie nie,
Nie, ty miałaś najdalej, przepraszam.
Idziemy, idziemy, dobrze?
No, dobrze, dobrze.
Poza tym wyglądasz wyjątkowo ślicznie.
Tak, na obroże właśnie. No ale Hello. Jeszcze mężu za cztery minuty.
Ostatnie trzy minuty.
Korzystajcie, korzystajcie.
Właśnie patrząc na panią młodą.
Gdzie są obrączki? Przepraszam.
Jeszcze raz proszę.
Gdzie są obrączki?
Ja mam.
Bo ma się wypadło z ręki, nie?
Weź mnie nie stresuj, co?
To będzie na ciebie, Kasia.
Ej, no No. Ej, nie, ten nie biorę tego na siebie, ty podajesz.
Świadomy praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa, uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z Dominiką Marią Marciniak i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Świadoma praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa, oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z Jarosławem Janem Winiaszewskim i przyrzekam, że uczynię wszystko, żeby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Od tej chwili jesteście małżonkami, występujecie jako mąż i żona.
Jak tam? Coś się zmieniło?
Jest okej. <laughs> Ciężko na palcu. <laughs> Nie chciał wejść.
No.
Marzy.
Warto było szaleć, tak?
Drodzy goście, do dna za naszych nowożeńców.
Have you ever met Miss Lindy? She's a gal with the bright red hair. Now she stands high from all the rest. You know her anywhere. Well, she's mine. Yeah, she's mine. Well, I love that little girl with the bright red hair. Well, Miss Lindy, my Miss Lindy. Well, I love that little girl with the bright red hair. Have you ever seen Miss Lindy? She likes to dance all day, and when she does rock and roll, it take your breath away. Well, I love that little girl with the bright red hair.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchajcie, chcieliśmy wam zrobić bramę, ale pojechaliśmy na obiad.
A.
Ale gdybyście chcieli się odwdzięczyć za tą chęć zrobienia bramy, to my przyjmiemy wszystko.
<laughs> Nie ma. Jasne.
Albo za to, że nie zrobili.
E, to chyba jeszcze lepiej by było. A będziecie wracać.
<laughs> Tutaj ślub, ale właśnie przez wczasowiczów, no to jednakże nie.
Tymi wierzbami, nie? No, ale też by było pięknie.
No, no bo tutaj sobie gri grillują i w ogóle i w piłkę grają, no to faktycznie ciężko byłoby im powiedzieć, żeby tego nie robili.
No, dobrze, no to tak.
I co myślicie?
Super miejsce. Możecie dać buziaka.
Uh, uh.
Nie wpadnij.
Czekaj.
Aha, że e, daj e, z obrączką ja ciebie tu, a ty mnie tutaj.
Bo wy macie na tej samej ręce. Tak?
Tak?
Takiego to jest? Jarek może się oprzeć o żonę. Pierwszy raz to my mamy sesję, a nie nasze psy.
I stand beneath your sun, your moon, the night would pass, my darling, soon. The wild dogs bark, but wait, stand still, they'll chase you down, but
Mieliśmy tak jak
A o tej Monice?
The grass seems grey
Ty, wiedzieliśmy ile gości, żeby wiesz.
You say everything, everything, everything's just perfect. Everything, everything, everything's fine. You say everything, everything, everything's just perfect. Everything, everything, everything's fine. From day to day, I see it more. Up in the clouds, down on your floor. How fleeting was what we once had. Our tears, the rain, your heavy blood. You say everything, everything, everything's just perfect. Everything, everything, everything's fine. You say everything, everything, everything's just perfect. Everything, everything, everything's fine. Everything's perfect. Everything's fine. Everything's perfect. Everything's fine.